Witam was wszystkich na nowym filmie na kanale. Filmie, na którym no niestety pójdę na wojnę. No i myślę, że na dosyć grubą. Więc od razu przepraszam wszystkich tych, którzy poczują się obrażeni tym filmem. Nie mówię do wszystkich osób w tym filmie. Mówię tylko do szpeców, którzy wyceniają niesamowicie crafty, proponując niesamowite oferty. Chcąc odkupować je po za je fajnie <clears throat> dobrych cenach. Zapraszam do oglądania. Na samym początku oczywiście jeszcze związane w sumie z craftami dosyć mocno Skins Monkey, czyli strona, gdzie wymienicie swoje przedmioty. Ciekawostka o stronie, strona nie liczy naklejek, więc nawet jeżeli znajdziecie czy to taką MK, czy to taką MK, widzicie, mają różne naklejki, za to ceny dokładnie te same. Dlatego ja sobie ostatnio sprawiłem takiego kałacha z takimi oto naklejkami i na pewno nie będzie to 4% overprice od naklejki, tak jak wam powiedział, są różni spece, więc naprawdę strona przydaje się do tego, żeby coś z niej wyciągnąć. Dodatkowo z kodem John macie tutaj taką oto tabeleczkę, jak możecie dostać dodatkowy bonus, no i bonus 35% do doładowania. Zapraszam, kto chce, jeżeli ktoś nie chce, nie zmuszam nikogo. Proszę sobie wchodzić, tradować i robić zakupy. No i postować oczywiście na naszym Discordzie, co tam się wam udało złapać. <clears throat> Więc nie wiem, czy mam robić wielką tyradę o tym. Powiem wam tylko sytuację. Grupa na Facebooku, ktoś postuje skina z Katowicami 2014, Vox Holo Best Pose na P90 Chopper, czyli na nie najdroższym skinie. Dostaję ofertę 130 zł blik. Oczywiście kwalifikuje się to tylko i wyłącznie do odpalenia mojego ulubionego programu graficznego i napisaniu w nim moich dwóch ulubionych liter. No, ponieważ po prostu jest to kwota śmieszna. I potem dostaję niesamowitą odpowiedź, że maksymalnie 4% liczy się za naklejki, jeżeli nie są w combo ani niczym. Więc tak. Pierwsze, co trzeba powiedzieć, to to, że w ogóle to nie jest tak, że jest jakieś żelazne 4, 5, 6 i maksymalnie 7%. To tak nie działa. To nie działa w ten sposób, że sobie wklepujesz cenę naklejki do kalkulatora i ci liczy, ile możesz maksymalnie za nią wołać. Bo gusta są różne. Na przykład, prosty przykład. AWP Asiimov z naklejoną naklejką Kennego Esa będzie więcej warta, jeżeli chodzi o procent od naklejki, niżeli AWP Asiimov z naklejonym Guardianem. Dlaczego? Ponieważ Kenny S się kojarzy z AWP Asimov. Głupota, prawda? Ale tak jest. I miałem przyjemność sprzedawania naklejek Kennego S-a przez to po zawyżonych cenach po około 40% naklejki, czyli 10 razy więcej, niżeli zaoferowałby wam ktoś z takiej grupy. Ale żeby nie być gołosłownym, wpiszmy sobie jakiegoś skina, powiedzmy naruszenie kwarantanny. Naruszenie kwarantanny. Tak sobie wpiszemy, nie? Wejdziemy sobie w po ciężkich walkach. I teraz mam pytanie do was. Ile według was, jeżeli taka jest cena AWP, powinno się policzyć za AWP z naklejką za 100 zł? No, co? Wklepujemy do kalkulatora 100 zł, 4%, 4 zł. No to mamy 170 zł, dodać 4% z naklejki, no czyli będzie to jakieś 174 zł. Tyle się powinno za nią wołać, tak? No spoko. No to jeżeli wy ogólnie macie taką AWP i chcecie mi ją sprzedać, na przykład, nie wiem, z jakimś Falenem Goldzie, czy w Goldzie, czymś takim, to ja nawet 7% wam dam, wiecie? Nawet mogę wam 10% od tej naklejki dać. Autentycznie, dyszkę wam dopłacę. To dla was jest 200% profitu. Naprawdę, jak na tych grupach facebookowych. Jak naprawdę ktoś z was kupi już tego chopera za te 130 zł, to weź mi odsprzedaj za 260. Bo ja ogólnie jestem debilem i ja się nie znam, nie? Dlatego weź mi to odsprzedaj, zarobisz na mnie elegancko 130 zł, a ja będę miał skin, którego nikt ode mnie nie będzie chciał kupić. I właśnie w ten sposób oto nikt nie będzie go chciał kupić. Że AWP z Falenem w Goldzie, no i powiedzmy sobie OO Nation, które jest warte 30 zł, więc ciężko jest tu coś powiedzieć, że ono podnosi cenę, ale Falen w Goldzie był na skopie. Sprzedało się za 217 zł, a nie za 174. I ktoś powie, no tak, no ale 217 to jeszcze nie jest tak dużo. Tylko jeżeli się doinformujesz, to cena, jaka jest podana na wykresach tych, to jest cena po podatku. Więc wpisujemy tu 217 i wyskakuje nam 250. Proszę bardzo. Jeżeli wy też chcecie, żeby wasze skiny nie były wyceniane przez szpeców, tylko przez kogoś, kto się trochę bardziej na tym zna, kogoś, kto sprzedał w swoim życiu myślę, że setki craftów i ludzi, którzy naprawdę znają się na skinach jak mało kto i nawet są czasami osoby, które o konkretnych skinach wiedzą więcej niżeli ja o niektórych segmentach rynku. W sensie, no ktoś, kto powiedzmy przy takim Glocku Grinder siedzi po cały tydzień, snajpiąc najlepsze patterny i sprzedając je drożej. Zapraszam do mojego Discorda, bo taką osobą zdecydowanie nie jestem ja, ale jest nasze community, które składa się z naprawdę, powiedzieć inteligentnych, to jak nie powiedzieć nic, ludzi. I oni są w stanie dobrze to zrobić. Oni naprawdę się znają. Czy Urokn, który no w sumie o grinderach wie w zasadzie wszystko, czy Joe Dirt, który no chyba sprzedawał Black Asimowa z czterema Dignitas Holo. Także to też są dosyć dobre wyczyny. Czy QVO, który też ma bardzo dobrą wiedzę, to są osoby, które się po prostu na tym znają i które wiem, że jeżeli wam napiszą jakąś cenę, to nie jest ona przesadzona. Za to pamiętajcie też o jednej rzeczy. Nawet jak ktoś wam zrobi price checka jakiegoś przedmiotu, powiedzmy. Ja mam tak, że jeżeli ktoś mi sprice checkuje jakiś przedmiot, no to i tak go wystawię za dwa razy drożej. W sensie, jeżeli chodzi o ceny naklejek, nie? Bo jeżeli ktoś, tak jak w przypadku tej AWP, uzna, ej, to bo ta AWP jest całkiem ładna, nie? Że to jest całkiem fajny craft, no to i nie będzie takich craftów zbyt wiele, no to nawet za 80% naklejek zostanie coś odkupione. Jeżeli coś po prostu się ładnie prezentuje i jest ciekawym konceptem. Ewentualnie ma naklejkę, którą po prostu ktoś lubi, jak się tak uda trafić. Pamiętajcie też, że na rynku Steam da się szukać naklejek, więc to też nie jest tak, że jeżeli wy coś wystawicie, to mówicie, nie, no bo kto kiedyś sprawdzi tego skina? No nie, no ludzie szukają takich rzeczy. Ludzi jest więcej niż 3 osoby. A skinów więcej niż 7 i naklejek też. Więc polecam wam się po prostu tym interesować. I zanim wyślecie jakiegoś skina na grupę na Facebooku w celu dobrej identyfikacji ceny tego oto przedmiotu, może zajrzyjcie w trochę bardziej zweryfikowane miejsca. Ja nie wiem, dla mnie po prostu jako osoby, która sprzedaje te crafty dosyć często dzięki współpracy ze Skins Monkey, gdzie w zasadzie tak szczerze to Skins Monkey nauczyło mnie handlu craftami, autentycznie, bo ja zauważyłem taką zależność, że znajdujesz crafta, który jest całkiem ładny, sprawdzasz, ile go jest, jeżeli jest drogi, no i go wystawiasz za cenę w zależności od na przykład pozycji i w zależności od tego, jaki może być popyt na takiego skina. No i to po prostu działa. Najzwyczajniej w świecie to działa. Więc polecam wam po prostu się zainteresować tematem, jeżeli coś tam macie. No i tyle. Trzymajcie się. Zapraszam do opisu, do Skins Monkey, jak i na Discord. Hej.